Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Ulti, czyli ja, Gabriel. Dzisiaj zagramy sobie <clears throat> na y, serwerach w grze y, tej oto Call of Duty. Może ja zgaszę jednak to światło, będzie lepiej widać. Y, I jakby coś, y, nie nagrałem jeszcze recenzji, zaczniemy od, od początku w innych odcinkach. Mamy tam możliwość gry przeciwnicy oraz innych takich tych. Oraz mamy kampanię, mamy tam dziesięć misji z różnymi poziomami trudności. Mamy rekruta, żołnierza i we weterana. Jak jeśli bierzecie rekruta, to zaraz wam pokażę, ja przeszedłem tylko <clears throat> osiem pierwszych misji. Musiałbym się napić, ale okej. Patrzcie, kampania, operacje i tutaj widzicie wszystko na jedną gwiazdkę oprócz dwóch ostatnich. Em, Dzisiaj, tak jak wam mówiłem, zajmiemy się, e, nie wiem, na przykład zwykłym deathmatchem wspólnie z drużyną zabijając przeciwników i limitem wyniku będzie sześć tysięcy sześćdziesiąt zabić. E, jak widzicie, już zaczynamy. To bardzo mnie to cieszy. E, chcę wam jeszcze powiedzieć, że <clears throat> w każdym tutaj tym możecie stworzyć własną klasę. Mm, tutaj zdobywacie rangi oraz poziomy broni. Na tych poziomach broni, yy, dzięki tym poziomom broni, dostajecie do nich dodatki. Do tych, przy, yy, dzięki tym dodatkom yy, wasze bronie są lepsze. I więc tak, yy, i jeszcze w tych klasach, jeśli zdobywacie rangę, to musicie zabijać przeciwników. Wtedy <clears throat> dzięki tym rangom odblokowywujecie nowe bronie. Dzięki tym nowym broniom yy, będziecie mogli łatwiej likwidować przeciwników. Ja już mam tutaj swoją klasę własną, Mordor albo Killer, wolę ki Killera. O, to jest właśnie mój. Tak to wygląda mniej i więcej. Chodzicie sobie tak. I szukacie przeciwników. Nie wiem, czy... O kurde, ktoś tu do mnie z tyłu. Nie, to nie do mnie. Jest to naprawdę, nie jest to nic prostego. Ale kuślawy cel. Tutaj siedzi. Mm, już nie żyje. Więc tak to mniej i więcej wygląda. Chodzicie, strzelacie do siebie. O jakiś pan, który też się... O, ze snajperki. Uważajcie na osoby, które posiadają snajperki, ponieważ...
Właśnie, ściągają mnie od tyłu praktycznie. Tam siedzą te dwa kulfony. Nie idź tam! O nie, świnia, nie zabijesz go. Wow, wow, wow. Dobra, zmienimy klasę. Ja tutaj mam trzy klasy. Oraz już odblokowałem Magnum! Magnum. Dobra, chwila. Tutaj coś będzie? Nie. Tutaj kto? O! Tak widać dobrze. Tutaj jak widzicie mamy granaty lub granaty błyskowe, które na chwilę... Dobra, nie będę ryzykował. To jest moja jedna z najlepszych broni. Gincie szczury! Oj, oj, oj. Dobra. <clears throat> No nie wierzę, ile można razy ich... No, zauważcie. Ściągają mnie na... O ty. Mi świetnie, miał snajpę. O, jakiś... No nie wierzę. Dobra, sami tego chcieli. Mamy na szczęście klasę Mordor, którą możecie właśnie w tym stwarzaniu klas dobieracie sprzęt. Dzięki temu sprzętowi e, możecie go też nazywać i ogólnie robić z nim co chcecie. Przegramy już na sto procent ten deathmatch. Nie, jest pięćset, pięć tysięcy do siedmiuset. Musimy wygrać. Panienki. Nie wchódź tam, kurde. Dzisiaj zagramy tylko jeden mecz. I właśnie, to było na tyle. Zaraz wam pokażę, zdobywacie rangi. Ja już tutaj jestem starszym sierża-, jestem sierżantem drugiego stopnia. Więc ten, no tak. I właśnie, tutaj macie to podsumowanie meczu. Dzięki temu podsumowaniu <clears throat> zdobywacie rangę. I teraz wam pokażę, wyjdę i bierzecie tutaj stwórz klasę, jest takie coś. I patrzcie, na przykład tutaj mam klasę własna i zmień nazwę klasy. I na przykład, nie wiem, Na przykład to re, to re, to, to re, to. No i macie tutaj Toretto się to nazywa. Bo tak jak pamiętacie pewnie <clears throat> z filmu Szybcy i Wściekli, to macie, jest tam Toretto. O, wezmę sobie Skorpiona, Skorpion lepszy. Wezmę do niego dodatek i wezmę coś, co mi... O, proszę bardzo. No i tak jak widzicie, tutaj możecie sobie tworzyć. Tutaj macie poziom broni, dzięki temu poziomowi możecie zyskiwać dodatki. Albo na przykład broń główna i dodatki do niej. I tutaj nóż taktyczny. Wow, mamy nóż taktyczny. Nóż taktyczny, tak? Co by mi jeszcze pomogło? Tutaj mamy pomoc. Dobra. No i to w tym odcinku było na tyle. Zachęcam bardzo do kupienia e, tej oto gry. E, nie, niedługo nagram odcinek <clears throat> tutaj e, z przeciwnikami i z kampanią. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka.